Witam wszystkich. Zaczynamy Deus Exa. To już będzie mój czwarty odcinek. Hmm. Co tu ostatnio zrobiliśmy? Doszliśmy na gościa. Na razie troszeczkę mamy, jakby to powiedzieć, więcej ważenia. Więcej mamy chodzenia niż strzelania. Oh, no. Jensen, I have a message for you from one of your former colleagues, a detective Alexander. Jenny? What did you want? She said she could use some help if you can make your way over to Grand River Road. And let I just add, as wonderful as it is to have you back at the office, I am not your personal dating service. Policja wchodzimy, ale tutaj nic nie możemy zrobić. Nie mamy wejścia, więc zobaczymy, co dalej trzeba zrobić. Nie, tu nic nie zrobimy na to. Gazetka. Dobra, wychodzimy na zewnątrz. Patrzymy dalej co to jeszcze można zrobić. Dobrze. Tu nie wejdziemy. Może tędy gdzieś. Uda wpakować. Metrem. To szliśmy wczoraj. Pamiętam. Goście tańczą na kartonach z kwiewerczymi kartonami gdzieś to mamy 123 metry Zaskoczyła mi ta gra trochę, bo nie, nie myślałem, że jest w ten sposób zrobiona. Zobacz jakie fury, fajnie to wygląda takie jak z jakiegoś e, filmu Nie wiem z lat e, 90. typowy takie przypomina mi film z lat 90., -tych. nie wiem, jakiś z, z ze Schwarzeneggerem, czy, z, yy, czy z, ze Stallone. Oni grali w takich filmach, właśnie, bardziej znanych. Tam były też takie samochody, śmieszne. I to też jest zrobione dwadzieścia siedem metrów na górę. Dobra. Szukamy. Pięć Adam metrów. Muszę być wyżej. Jeszcze. Pięterko. Chyba tutaj. Mamy zobaczyć No Dobra I co like hey to mam z zrobić? Aha, do komputera możemy podejść sobie Zobaczyć

I don't know what has go. Hey Jensen! No. Man, it's good to see you. I'm glad you're back. How are you holding up? Mm -hmm. I manage. I'm sorry about Megan. I know it must be hard. For a while, we thought you were a goner too. Everything's going to shit the attack on hq and now this mess with the factory yeah tough times all around how about you Corella? are you okay i don't know those no, are fumikos though i mean bad what happened well a couple of months ago me and tyndall you know one of pritchard's techs we started sneaking out some neuropazene from one of the labs jesus no. tim you realize this could get you fired worse arrested if the company chooses to prosecute what were you thinking? I know. It's just. it's complicated. I didn't want to do it at first, but there were good reasons. Anyway, now I want out, but Tyndall has security footage of me stealing the stuff, and says he'll expose me if I ever stop helping him. I'm in a bad spot, Adam. I need that footage back. I know you're busy with everything that's going on right now, but I could really use your help. No. What is it exactly you need me to do? I need you to get back that security footage Tyndall has on me. It's probably in his apartment. On his computer, maybe. So what? I just look him up in the phone book? His apartment is near Brooklyn Court. It might be tough to get in because his building has a large security gate protecting it. Well, that's just great. Hacking the security gate is possible, but would require advanced hacking skills. You might have to look around for an alternate path. Maybe use the fire escape or something. Mm hmm And I should care about this because... Damn, Adam. Are you really gonna shake me down like this? That's cold. I'm hurting here. Look, I may be able to get my hands on a weapon mod for you. Mm-hmm. Jeez, never thought I'd have to buy your help. What is it exactly you need me to do? I need mm -hmm. you to get back that security footage Tyndall has on me. It's probably in his apartment. On his computer maybe. So what? I just look him up in the phone book. His apartment is near Brooklyn Court. No, bro. It might be tough to get in because his building has a large security gate protecting it. Well, that's just great. Hacking the security gate is possible but would require advanced hacking skills. You might have to look around for an alternate path, maybe use the fire escape or something. No, Tell me more. Really? hmm Wow. Thanks, Adam. I thought I was done for. The security footage will probably be on his apartment computer. Meet me in front of the subway station parking lot once no you get a well. hold of it. I got it from here. Dobrą. Mam dużo misji. Żadne nie wiem co zrobić. I tak mam zejść w dół. Więc idziemy w dół. Tam są schody. Zamkódło się nie łamiemy. Nie ma sensu. Dobra, lecimy. Z zewnątrz tam, no, że coś zrobimy, znaczy, mówiłem. Ja to gram w tą grę pierwszy raz i za bardzo nie wiem, co tu mam zrobić. Pewnie dla was to jest dla mnie błądzenie po kolei. Graliście w to wiele razy. Dawno już gierkę. I teraz się ze mnie śmiejecie. No ale, Pawson gra w gry. Nie zawsze najlepiej na świecie. Ale się staram. Tu mam jakieś wejście. Nie wiem dlaczego. Ale wejdziemy. Skoro możemy, to wejdziemy, do? No? Mm-hmm. David Seraph told me you'd be dropping by. I've just been reviewing the test results we received on you last week. Should I start rolling up my sleeves? Surprisingly, mm -hmm. no. I see no trace of glial tissue buildup in any of your charts. It's been mm -hmm. six months, Doc. Shouldn't I be under opazine shots by now? one would think but these test results show no signs of implant rejection if anything the bond between tissue and electrode seems to be getting stronger so i'm free to go well mr seraph did ask me to discuss another topic with you you are aware that several precautionary measures had to be put into place during your first surgery not all of my implants were switched on i know the damage caused by the hematoma had Chyba to be taken z... into account. Your brain time to recover to get used to the mechanical neural processors and turn them on naturally over time cut to the chase dog. what does seraph want he feels that you might be ready to speed up the activation process using special software known as praxis kits. You mean I don't have to wait for my augmentations to kick in naturally anymore? You can, if you prefer. But Mr. serif did make a generous donation to LIM in your name, thus ensuring that Praxis software linked to your particular neuro-enhancements would always be available to you and you alone. Please, take a look. I <sighs> copy

Mhm. Dobra, jakieś głupoty. Tu zrobiliśmy to. Musimy iść chyba dalej jednak. Za bardzo nie mam pojęcia, gdzie mamy chodzić teraz. Nie mamy misji żadnej.

Well, I guess I'm just surprised you didn't take advantage of the account I set up mm -hmm. for you. But no matter. Right now I want to know who that corpse is. Head over to the police station and get his neural hub. And Adam, if you can't talk your way in, consider making a strategic retreat. There's got to be another entrance in the side no, of the man. building. These limb rides are being organized by the Nie wiem w ogóle, gdzie mamy iść. Co dobrze idziemy. Po co tam idziemy? Dlaczego tam idziemy? Nie przesadzam. Nie dotyczy, tam, Nie wychodzę, Wychodzimy stąd jednak Mamy sobie spokój Gdzie my mamy teraz iść w ogóle? Na górę Miejmy się włamać Tutaj No się nie łamiemy jednak Schody pożarowe. Co znajdą, na mnie. Spokiem. Wszędzie z bronią stoją ostro. Taką lepszą niż my mamy. Nie ma zaryzykować. Jedziemy po tym mieście. Takie są schody pożarowe. Może nam coś pomogą. Gdzieś się uda nam dojść. Mamy 30 metrów na tą stronę. Zaraz zobaczymy przeskoczyć. Będzie ciężko. Chociaż może po tej desce Coś się uda albo się nie uda jednak górą spróbujemy Tam też są schody pożarowe Potrzebujemy się dostać A, tam też są schody pożarowe nie musimy iść tędy. Jednak tego nie widziałem wcześniej. Pójdziemy sobie. Czekaj, chwilkę muszę zmienić pozycję. Do grania. Dobra, już dajemy dalej. Poszukamy troszkę. In other East. This city is one big gutter and always will be. You think this is bad? Heh, wait till the U.N. passes that legislation thing Detroit is gonna be one giant red line That's what I've been saying David Serafim saved this city He split it into the half and half, half, half. half. You you now You're damn right. right I've been living for ten years Don't so I got the right to get enhanced?

Błamy się oczywiście, że mamy zbyt niski poziom, to byłoby nie, nie za łatwe brzmienie dobre. Motamy mm. się strasznie. Także myślałem, że szybciej nam ona pójdzie. Ona nie jest taka liniowa. Nie wiemy za bardzo, co mam zrobić. To teraz widać bardzo? O, zabiliśmy się. Ja jednak nie, nie skacze tak wysoko. Adam? No. Yeah, I just spoke to Vera Markovic. You aren't getting any praxis kits installed? All oh, you said to do was see the doctor. I did that. Yeah. Well, well I guess I'm guess I'm just you take But no matter. Nie wiem, co robiliśmy w tym odcinku. Zobaczymy znowu w kolejnym. Mam nadzieję, że będzie trochę yet, nam dalej lepiej pójdzie. znowu co mamy zrobić. znowu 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 znowu